Teraz wypowie się nasza jedynka z okręgu numer 8, z ostatniego okręgu, kolega Konrad Domagała. Zapraszamy.
Dzień dobry, słychać mnie? Tam na górze, uwaga, słychać mnie? Jeszcze. Uwaga. Podejdę bliżej. Dzień dobry, słychać mnie? Dzień dobry, witam Państwa. Ja nazywam się Konrad Domagała, najlepszy radny na koniec, że tak powiem, został tutaj przedstawiony Państwu. Ja startuję z okręgu numer 8, jest to Widzew Wschód, Olechów, Janów, Nowosolna i Stoki. Działam oczywiście w Kongresie Nowej Prawicy, poza tym również działam w Stowarzyszeniu Koliber. Do tej pory starałem się prowadzić pracę u podstaw, edukować młodych ludzi, samemu też się edukować, by pokazywać ludziom, czym jest konserwatywny liberalizm i jakie korzyści to niesie. Teraz dostałem szansę, by w sposób rzeczywisty i bezpośredni zmieniać łódzką rzeczywistość. Postaram się zrobić wszystko, by tą szansę wykorzystać. Co mogę Państwu obiecać? Nie będę obiecywał Państwu wiele, bo to nie nasza partia. Ci, co dużo obiecują, ci jeszcze więcej kradną. Ja mogę powiedzieć tylko tyle, że będę walczył na każdym kroku o coraz więcej wolności, szczególnie tej ekonomicznej. Postaram się zrobić wszystko, by więcej pieniędzy znalazło się w Państwa kieszeniach, bo o to rozchodzi się cała walka, którą mamy przed sobą. Partie, które obecnie rządzą, PO, PiS, SLD, Twój Ruch, PSL, one uważają, że lepiej, kiedy to one w większości decydują o naszych pieniądzach. Kłócą się tylko na temat tego, na co te pieniądze przeznaczyć. My uważamy, że lepiej, kiedy to wy będziecie wydawali większość swoich pieniędzy. I oto cała ta walka jest. Wybory do samorządu to pierwszy, ale bardzo ważny krok w budowaniu struktur. Dlatego proszę was, teraz przez ten ostatni tydzień, żebyście pomogli nam jak najbardziej możecie. Bo następne takie wybory będą za 4 lata, a to strasznie dużo czasu i przez to może stać się jeszcze wiele złego. Dlatego proszę, byście w ten ostatni tydzień pomogli nam jak tylko możecie, żebyśmy zmienili Łódź i żebyśmy mieli więcej wolności ekonomicznej. My wierzymy w ludzi, my chcemy obniżyć podatki. Kongres Nowej Prawicy, lista numer 7. Dziękuję Państwu bardzo.